Szanowni maturzyści Liceum Ogólnokształcącego imienia Szarych Szeregów w Mszczonowie. Kończy się pewien etap waszego życia. Pomału przestajecie być uczniami i wchodzicie w życie dorosłe. Przed wami ten chyba jeden z najważniejszych egzaminów życiowych, egzamin maturalny. Mam nadzieję, że podtrzymacie tradycję naszej szkoły i zdacie ten egzamin w stu procentach.
Poloneza czas zacząć.
Myślę, że Liceum imienia Szarych Szeregów w Mszczonowie jest świetnie przygotowane do tego egzaminu dojrzałości, a dzisiejsza studniówka, czyli bal, będzie spędzony w miłej, przyjemnej atmosferze, czego oczywiście życzę wszystkim maturzystom oraz tego, by matura, do której podejdą za sto dni, udała im się jak najlepiej, by osiągnęli wymarzone wyniki i dostali się na te studia, które sobie wybrali.
Był stres, ale daliśmy radę.
Polonez nam się udał, miejmy taką nadzieję.
To już jest tylko sto dni do bardzo ważnego wydarzenia dla nas, jakim jest matura. Mam nadzieję, że będziemy się bardzo dobrze bawić i to będzie dla nas niezapomniany wieczór.
Jest przede wszystkim spotkaniem z nauczycielami od strony takiej bardziej prywatnej, możliwość też takiej zabawy i zrównania się z dorosłymi i przede wszystkim wspaniałą nocą, gdzie będziemy mogli się wybawić, a resztę czasu poświęcić na przygotowania do matury.
Studniówka jest dla mnie ważnym dniem, ponieważ uświadamia, dla nas, ważnym dniem, ponieważ uświadamia nam, ile czasu zostało nam do egzaminu dojrzałości.